Dlaczego pójść do referendum teraz, a nie pójść na wybory za rok i nie wybrać ponownie pani prezydent?
Wie pani, referendum jest prawem demokracji i jeżeli to prawo jest, to dlaczego nie korzystać z niego? Jeżeli pan premier mówi, że bojkotować referendum, no to w ogóle ustanówmy jego królem i władcą i nie róbmy referendum, a jeszcze, nie wiem, marszałkiem nadwornym Leszka Millera, wszystkim będzie fajnie i wesoło. Nie o to chodzi. Demokracja to są pewne wymagania. Jeżeli pan premier Tusk z premierem Millerem żyją w poprzednim systemie mentalnościowo, no to niech stworzą jedną partię jedności narodu, będą przywódcami i żadnych wyborów, żadnych praw. Niech sobie rządzą, ale my tego nie chcemy. My chcemy zmiany, odesłania tych elit starych, zużytych, zwietrzałych elit politycznych do lamusa, na polityczne cmentarzysko. Chcemy nowości, chcemy tego, żeby rozwiązywać nasze problemy. Proszę zobaczyć, premier obiecywał, tak, likwidację patologii umów śmieciowych, obiecywał, że ludzie młodzi będą wracać z emigracji. Tymczasem tak się nie dzieje, wręcz przeciwnie. Patologie śmieciówek rosną, coraz więcej osób wyjeżdża poza granice kraju. Tutaj się nie da żyć. Platforma jest partią niedemokratyczną, nieobywatelską, mimo że sama nazwa mówi, że jest obywatelska. I na złość panu premierowi Tuskowi idźmy do referendum 13 października, odwołajmy prezydent Warszawy, wyrzućmy Hankę z ratusza.